Inną klasą się, tak? Jakaś inna klasa. Jak to się...
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ej, proszę pani, a lubi pani Norberta Gierczaka?
Zaraz.
Dzień dobry.
Bo Norbert Gierczak to nagrywa te lifehacki takie typu.
Dobrze, ale teraz jak tu zastopować tą osobę?
Ale jaką osobę?
Norberta?
Norberta Gierczaka?
Jego się nie da zatrzymać.
Nie, słuchajcie, ktoś udostępnił link, bo ja tylko wam wysyłałam.
Słuchaj, ty pojebany
Nie, się.
Wiecie co, rozłączymy się.
Pierdol się od mojego syna. Jak jesteś pojebany, to kurwa idź się lecz.
Zamknij ryj, ciszej.
Jaki chłop był przerażony.
Dzień dobry.
Poczekajcie, Piotrek Cebula. Jak tu go zablokować?
Dzień dobry, co pani robi? Jak się pani czuje?
Dobry, proszę pani.
Wszystko dobrze, miłej kwarantanny życzę.
Jak pani życie mija?
Pozdrawiam Norberta.
Co mówicie, to nacisnąć?
Jak pani życie mija?
Wygląda pani zaskakująco ładnie dzisiaj.
4,
Alt F4.
Alt F4.
Alt F4. Alt F4.
Alt F4.
Ale ze mnie pedał!
Alt F4.